Panie ministrze, nie trzeba przypominać pana zaangażowania w plany modernizacji portu w Elblągu. Co by się stało w Elblągu, gdyby samorząd skorzystał z rządowej propozycji?
Przede wszystkim, by nowe miejsca pracy zostały wygenerowane, bo wszystkim nam zależy na tym, żeby port morski w Elblągu stał się czwartym portem Rzeczypospolitej. To by doprowadziło do tego, że byłby to port o strategicznym znaczeniu dla gospodarki narodowej. Jak wyglądają porty o strategicznym znaczeniu dla gospodarki narodowej? Wszyscy widzimy. Wystarczy pojechać do Gdyni, Gdańska, do kompleksu Szczecin-Świnoujście. Tam jest życie, tam jest biznes, tam są pieniądze, które pozwalają tym lokalnym przedsiębiorcom dobrze funkcjonować, generować właśnie nowe miejsca pracy. Wszystkim nam na tym powinno zależeć. 100 milionów leży na stole do tego, ażeby wykorzystać tą wielką szansę, która jest. Przekop Mierzei Wiślanej, udrożnienie toru wodnego na odcinku związanym z Zalewem Wiślanym czy na rzece Elbląg dobiega już do końca. Przekop stał się blisko rok temu, otwieraliśmy przekop Mierzei Wiślanej. Teraz tą wisienką na torcie powinien być port morski w Elblągu, który właśnie by spełniał te wszystkie standardy umożliwiające to, żeby stał się takim hubem rozwojowym dla całego regionu i dla wielką szansą do tego, ażeby młodzi ludzie, którzy niestety wyjeżdżają z Elbląga, pozostawali w Elblągu, zakładali tu rodziny i tu dalej prosperowali i żebyśmy dalej mogli funkcjonować jako ta wspólnota w regionie elbląskim. I to nie dotyczy tylko Elbląga, bo to by rezonowało na cały powiat elbląski. Niestety w swojej małostkowości politycy Platformy PSL-u tego nie widzą.
Pan podkreśla swoje pochodzenie, bo pochodzi pan stąd, urodził się pan w Pasłęku, zna pan bardzo dobrze Elbląg. Odbywa pan przez ostatnie lata wiele spotkań z mieszkańcami, z gospodyniami, ze strażakami, z przedsiębiorcami lokalnymi. Czego te spotkania pana nauczyły w ciągu tych ostatnich lat?
To jest bardzo pouczające i też dla mnie takie duże wyzwanie, ponieważ podczas tych spotkań często słyszę gorzkie słowa, często słyszę pochwały, często słyszę propozycje do realizacji i warto się wsłuchiwać w głos tutaj lokalnych przedsiębiorców, lokalnych bohaterów, bo tak nazywam ochotników z Ochotniczych Straży Pożarnych, czy seniorów, czy też osób zajmujących się klubami sportowymi, czy też pracowników, bo to jest wsłuchiwanie się w ich głos, w ich stanowisko powoduje, że stajemy się mądrzejsi. I dzięki temu możemy również przenosić dobre propozycje, które wynosimy tutaj z naszych małych ojczyzn, z naszych miejscowości, z których pochodzimy, do Warszawy i tam właśnie przekonywać włodarzy, przekonywać osoby rządzące do tego, ażeby pewne działania zostały wprowadzone, wdrożone. Ja się cieszę, że tutaj na moje zaproszenie wielu polityków bardzo znaczących przyjeżdżało, bo to umożliwiało łatwiej później pewne rzeczy forsować w Warszawie i cieszę się, że ten głos Elbląga, regionu elbląskiego, z którego ja pochodzę, z którym ja jestem związany, który jest moim miejscem na ziemi, jest słyszalny w Warszawie. I chciałbym właśnie przez to, że kandyduję, Również jeszcze wzmocnić ten głos, bo to jest jakby dodatkowy argument, dodatkowy sygnał, który bym mógł realizować, będąc posłem ziemi elbląskiej.
I ostatnie pytanie. Mocno angażował się też pan w sprawę ratowania przedszkola numer 8 w Elblągu. To też pokazuje, że warto mieć takich ludzi z Elbląga gdzieś tam w świecie warszawskim. Dlaczego jeszcze warto mieć w Sejmie, w Senacie ludzi, którzy naprawdę reprezentują nasz region?
Ja się cieszę bardzo, że mieszkańcy Elbląga tak mi zaufali, że się do mnie odezwali w sprawie związanej z przedszkolem numer 8, które miało zostać wygaszone. Miało zostać wygaszone przez włodarza tego miasta, przez polityków Platformy, PSL-u, Lewicy i wspólnymi siłami, wspólnie z rodzicami kochającymi swoje dzieci udało nam się wymusić właśnie to na włodarzu tego miasta, żeby nie zamykał tej szkoły, a dzięki działaniom rządu Prawa i Sprawiedliwości, rządu, którego jestem członkiem, udało się pozyskać 3,5 miliona złotych na kompleksową modernizację tego budynku i koniec wymówek, panie prezydencie, trzeba to zrobić. To nie tak jak w przypadku rewitalizacji basenu miejskiego, gdzie prezydent Wróblewski dostał 65 milionów złotych i nic w tym zakresie nie zrobił. Teraz niedawno mówi, że ogłosił przetarg i pojawiły się wykonawcy, ale przez wiele miesięcy nic nie robił. No to takie standardowe dla jego niestety publicznej działalności, ale cieszę się bardzo, że ta wspólne działanie, wsłuchiwanie się w głos mieszkańców, rodziców, sam jestem rodzicem, wiem, jak bardzo ważne jest to, żeby dzieci funkcjonowały w dobrej infrastrukturze szkolnej, przystępnych obiektach, że się udało, że wspólnymi siłami, wspólnie z rodzicami zwyciężyliśmy.